Witajcie moi kochani, jestem Totoła, a to jest kolejny odcinek Minecrafta z Totołą. Tak, w tym odcinku będziemy kontynuować budowanie tego magazynu, tym polowego, otwartego na świeżym powietrzu. Zaraz zejdziemy do kopalni, będziemy kopać. W tym momencie now. Miałem to robić w taki sposób, żeby wiecie, żeby sobie po prostu ułatwić życie z, z tym nagrywaniem i tak dalej. Ale chyba tego nie zrobię, trudno. Yy, I pam-, tak, no, nie wiem, czy mówiłem w poprzednim odcinku, żeby pamiętajcie o to, żeby nie wpaść w błoto, ale pamiętajcie, bo jak sobie wpadniesz w błoto, to sobie buty pobrudzisz. No, tak jest, tak, no tak jest, tak by było, tak by było. Jak wpadniesz w błoto, to sobie pobrudzisz buty, trudno, no takie jest życie. Życie nie oszukasz. Ojca nie oszukasz, matki nie oszukasz. Tego się nie da oszukać. I potem mówisz, jestem laska, jestem synem króla Sedesów. Taki był cytat w filmie, ja nie wymyślam, taki był. W jednym z lepszych polskich filmów, jak dla mnie. Bo jak dla mnie Olaf Łukaszenko to jest, Łukaszenko to jest jeden z też lepszych polskich aktorów. I oczywiście też grał w filmie E równa się M C kwadrat, który był tak jakby... Nie wiem, czy to była w sumie parodia. Czy to była... Czy tam były takie... Bardziej easter eggi, o. Że wiecie, że podobni, ci sami aktorzy, po-, podobni bohaterowie i tak dalej, ale historia opowiedziana w inny sposób, no nie? Że to nie są połączone ze sobą filmy, ale jest dużo takich rzeczy typu, yy, wiecie, yy, Grucha jest, jest, yy, zamiast Freda jest Ramzes, ale tak samo, tak samo jest praktycznie odpo-, oddana postać. No i... I no, ale bardzo fajny film, fajny film, polecam. Jeśli lubicie gangsterskie kino, to jest też jeden z lepszych, mi się wydaje, gangsterskich filmów. Gdzie tam jakiś dziak zostałem gangsterem? To jest film o gangsterach. Kto tu kurwa lata? Chyba mi się wydawało. Może to był nietoperz. Nie wiadomo. A, to nietoperz lata! Aha, i mnie kurwa straszysz. Dobrze, to lataj sobie. Yy... Tak, i teraz się wydarłem, kto tu kurwa lata. A C regulator. Pojebany człowiek. A, ja to wykopałem, bo tu był węgiel. Dobra. Nie wa- Kurwa, źle to kopię zaś. Dobra, trudno. Trudno, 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 trudno. Będę miał więcej kopania teraz tego soczka. Trudno. To jest źle wykopane, trudno.
Wykopię się zaraz następnym razem. Oh yeah. O, i znalazłem żelazo! Widzicie? Nawet nie chciałem, a znalazłem. Bo jak nie chcesz, to jak nie chcesz czegoś znaleźć, to to nagle jest. A jak chcesz coś znaleźć, to tego nie ma. Ale teraz tego żelaza raczej nie wykopię. Pierdolę. Na razie się skupiamy tylko i wyłącznie na bruku i na powiększaniu tego stożka, bo pamiętajcie, że jeżeli wykopię to do bedrocka, to już będzie koniec robienia tej kopalni i potem sobie zacznę ją upiększać. To będzie dopiero wyzwanie, co? To będzie wyzwanie naprawdę na całą masę odcinków. Zwłaszcza, że ja to będę robił, wiecie, lifestyle i tak dalej. Ja lubię robić takie duże projekty. A i dodatkowo, że to jest YouTube, to jest szansa duża, że ja te projekty po prostu skończę. Bo wiecie, bo tak, nie wiem jak budujecie, ale ja mam bardzo dużo światów na singlu, które jest zaczęte, a nie skończone. A jako, że to jest, wiecie, idzie na YouTube'a, ktoś to ogląda, ktoś by nie rozliczy z tego, ej, zakończyłeś serię, kiedy Minecraft i tak dalej, ktoś mi może kiedyś marudzić, to ja właśnie będę... Mm, to ja właśnie to będzie jakaś taka motywacja, nie? Żeby mi nie marudził. Czy to jest dziwna motywacja? Nie wiem. Ale jakaś na pewno jest. Bo z widzami na YouTubie to jest jak z babą. Jak ci marudzi, to cię coś trafia. A jak ci nie marudzi i siedzi cicho, to znaczy, że ją coś trafiło. Proste. Staś ile się schodek postawiłem, rany boskie. No i widzicie, i sobie ten dirt tu się tego pozbędę, może to zrobię ładnie w drewnie, może to ładnie piętra porobię i tak dalej. Mucha nie siada będzie, mówię wam. Będzie takie cycuś glancuś. Robimy kolejny dzień. Robię sobie te... Robię sobie kilof kamienny. Tylko muszę sobie zrobić patyki. Tak. Na razie jeden. Jeden mi wystarczy. Yy, tak, i miałem zrobić sobie te płotki. Zrobię ich sobie po prostu tyle, ile się zrobi. A na resztę będzie po prostu skrzynka, bo tak jak mówiłem, to będzie kolejny magazyn. Potem pójdę na zbiór drewna. Wiem, że mam drewno w jednej ze skrzynek, ale nie o to chodzi, niech jest sobie w tym magazynie. Ja sobie nazbieram i tego drewna więcej. Po to chodzi, żeby to magazynować wszystko. Czajcie, beret, żeby właśnie tak jak tłumaczyłem chyba w poprzednim odcinku, albo w tym nawet już, bo już się gubię. Że wybrać sobie, wiecie, jak z Castoramy. O, potrzebuję drewna. Dobra. Ale pewnie będzie tak, że i tak będę latał po drewno i tak dalej. To się na to przygotujcie.
Żeby skończyć na samym budowaniu w pewnym momencie, żeby mi niczego nie brakowało, tak. O, i widzicie, mi zostało. I teraz mam dylemat, czy wróci... Nie. Yy, nie wrócę do tego. Yy, tak, tutaj będzie, może być normalna... Może być normalny bruk. Na przykład, nie? Na tej wysokości. W sensie taka obramówka, tak jak było zrobione w tamtym magazynie na dole. A tutaj będzie właśnie, z, będą ala właśnie te takie płytki, nie? Yy, z tych... Z tychów. No wiecie, o, i będzie tak. Kurde, nie mam tego. O, tak. Tak i tak. Nie? Taka obramówka dookoła. A tu będą takie ale płytki właśnie z tych ametystów, tych kolorowych kamieni. To ja sobie je nazbieram, nakopię je sobie po prostu w kopalni, a przy okazji będę miał dużo bruku. Yy, tak, yy, będzie jakieś wejście tutaj. Yy, zrobię je tak, że tutaj będzie to, a tu będzie... Będą schody kamienne. O, bo schody kamienne to, w sensie te brukowe, to one będą typowo takie do tej ścieżki. Mam kilof. Zużyję go sobie troszkę. O, i sobie to wykopię tutaj. I sobie zaraz pójdziemy wykopać właśnie więcej bruku, żeby to wyłożyć brukiem. A potem tym ametystem i tak dalej. Zrobię sobie lampy, świeczki. Yy, zbieram, zbieram żelaza, sobie narobię latarni znowu, sobie tu je powieszę, powieszę, jak zostanie jakaś, to sobie je powieszę w domku, tam na, w sypialni, wiecie, tam nad łóżkiem. Tak jak oglądaliście poprzednie odcinki, to będziecie o tym dobrze wiedzieć. Tak, i co? I może zrobię hashtag Minecraft z Totołą, że każdy będzie Minecraft z Totołą i znajdzie to, kurde, że ludzie będą, wiecie, myśleć Minecraft z Totołą i będzie ja, kurde, może własny hashtag zrobię, o, da się zrobić własny hashtag? Może da się. Zrobię. To wtedy ludzie będą mówili, o, Minecraft z Totołą to się sprzeda. Będę jak Freeze. Mam nadzieję, że mnie nie wywali z serwera. Czy jest tu ktoś? Nie ma, jestem sam. Samiuśki jak palec, godzina czternasta trzydzieści trzy. Eee, a tu mi pokazuje trzydzieści cztery, czyli jest za wcześnie, ale trudno. No. Eee, tak, dopiero minęło dziesięć minut tego odcinka, sobie nie naszykowałem wody, bo wypiłem w poprzednim odcinku, po, a pamiętajcie, pijcie wodę. Woda jest najważniejsza, najważniejszym piciem w lato. Woda i nie tylko, zimne napoje też. Także jak wleci coś mocniejszego, to się nie martwcie. Yy, tak, wracając, idziemy teraz kopać bruk oraz yy, granit oraz to białe.
Tak, zebrało się, zebrała się ta ziemia po, po drodze. Może mi się trochę lagować. Biorę to pod uwagę, że może się troszeczkę lagować w gra, ale jakoś nie będę płakał z tego powodu, bo wiecie, jak coś to będzie mi bardzo lagowało, to sobie witnę tak w poprzednich odcinkach, ale to mi się wydaje tylko dlatego, że to było przez Minecrafta non-premium. To może być duży powód dlaczego. I wiecie, może że wyszli z tego założenia, że teraz jak robią Minecrafta non-premium, to żeby on był chujowy na przykład. I że musisz kupić Minecrafta premium, żeby sobie pograć. To by nie było głupie i było bardzo sprytne ze strony y, Mojangu. No i w sumie ja się nie dziwię, bo wiecie, to im pieniądze zawsze uciekają spod nos, przed nosa, nie? A i to nie małe, bo Minecraft to wiecie, jakie to są pieniądze, nie? Na całą skalę światową. To jest jedna z najpopularniejszych gier, nawet ja chyba nie wiem, czy dalej jest na pierwszym miejscu, bo wiem, że kiedyś Fortnite się przebił, ale i tak potem hehe, Minecraft wygrał, haha. Dlaczego? Dlatego, że to jest naprawdę, Minecraft jest najlepszą grą yy, survivalową na świecie. Ja dalej tak uważam, że to jest najlepsza gra survivalowa i po prostu jest najlepszą grą na świecie. Nie będzie lepszej gry niż Minecraft. Okej, mogę ci powiedzieć, Gothic jest lepszy, R P G jakiś lepszy, okej, to są świetne gry. Ale dajcie mi, kurde, tak jak mówię, ten, grę, która daje ci takie możliwości kreowania. Okej, Garry's Mod ci jeszcze daje takie możliwości kreowania. Ale mówię taką normalną grę, że siadasz i grasz jak Minecraft. Bo w Garry's Modzie to wiecie, to musisz pobrać to, bo to jest yy, właśnie modyfikacja. To jest gra, która polega na modyfikowaniu swojej własnej gry. Ale grę taką czystą, która ci daje możliwość kreowania własnego świata. Żadna inna gra poza Minecraftem nie daje takich możliwości, moim zdaniem. Przyszła mi jakaś wiadomość na telefon, ale nie będę patrzył. A tu może paczka jakaś się szykuje? Nie, w sobotę raczej nie. Prędzej za tydzień będzie by się coś szykowało, ale nie wiem. Yy, tak, mówiłem w poprzednich odcinkach, że jestem trochę mango zjebem i tak dalej. A czy zjebem też to nie mi to oceniać? Yy, tak, kopiemy kamień, kopiemy yy, węgiel, kopiemy wszystko po kolei. Pomalutku, po, aż do skutku. Yy, mam płyty, płyty brukowe, to sobie zaraz tutaj położę, wy, wykorzystam. I będzie, mo-, będzie mogło być yy, zasuwane koste-, kolejne, wiecie, te, piętro, znaczy kolejny ten, kolejny etap tego kopania, w sensie yy, kolejny to jakby poziom, nie? W sensie teraz lecimy, o, teraz z tego poziomu na przykład. Na tej zasadzie to jest, wiecie, taka gra psychologiczna, że lepiej ci się kopie i tak dalej. Tak jak ja mówiłem, to dużo jest we łbie. Tak jak na przykład piłkarz musi, który gra, wiecie, przez dwadzieścia lat w piłkę nożną, Bo umówmy się, piłka nożna tak naprawdę to... No ja chyba to mówiłem w poprzednim odcinku, że piłka nożna jest, że w ogóle sporty są jednych z prostszych zawodów. Oczywiście podejrz- wiem, że pewnie nie jednego zawodowego piłkarza albo podejrzewam chłopaka z szóstej klasy bym nie ograł w piłkę. Ale no teraz dajcie takiemu komuś jakąś robotę inżynieryjną, no. To jest dużo trudniejszy zawód. A piłkarz to jest trudna praca. Te, te, to nie jest jakiś... Wiecie, nie musisz mieć magisterki z piłki nożnej, żeby robić ten sport, tylko no naprawdę to ci wystarczy kulka papieru zwinięta i plecaki i grasz w piłkę nożną, ale żeby most wybudować, to przynajmniej potrzebujesz Lego, klocków Lego albo Lego Technic, ale to i tak nie będzie tylko makieta i nie wiesz, jak to by się zachowywało w prawdziwym życiu. Ale mi się oburzyłem. Yy, tak, mamy teraz T. Zrobię sobie gładki. Ile zro- jak zrobię gładkiego, to ile tego uzyskam? Cztery. Okej, a to... Ja tu gdzieś ten granit mam. O! A teraz na gładki granit i gładki ten. Wypolerowany dioryt, przepraszam. Tak. I tak. O. I takie coś będzie, nie? Taka podłoga. Wiecie, to będzie pasowało do tego budynku. I będzie nawet spoko wyglądała taka szachownica w takim budynku typowo użytkowym jak jakiś magazyn, nie? Bo wielu w takich garażach są płytki. No to też ma tak imitować taki garaż, tak? To już się powtarza, wiem, że się pewnie powtarzam kolejny raz. No ale po poprzednich odcinkach powinniście się domyślić, że ja raczej tak już mam. I pewnie się to nie zmieni, może to być denerwujące, no ale trudno, daj ta żyć, daj ta sesiana. Yy, tak, yy, robię sobie kilof, żeby sobie móc wrócić do kopalni i sobie dalej kopać. Na kopaniu też dużo czasu schodzi w Minecrafcie, wiecie? Nie chciałem tego. Chciałem kilof. Narzędzia, kamienny kilof. Kolejny, dobra, i schodzimy na dół. Takie to życie tego górnika w Minecrafcie. O, jeszcze sobie pójdę spać. Podczas nocy i podczas burzy. No, teraz. Nie dadzą człowiekowi pospać. Się już taka szarówa robi. Zejście tam ile mi zajmie? Nie, nie opłaca się. To lepiej sobie, wiecie co zrobię? Lepiej sobie zrobię tak.
Po prostu, bo oczywiście mogę tak zrobić. I się skupić potem tylko na tym granicie. Granita takie pi- picie jest, nie? Też. W sensie takie, wiecie, takie ala lodowe. Ja pamiętam, jak to wchodziło do Polski, bo to jest typowo taki grani- granita to był taki typowo Ameryka... Tak mi się wydaje, taki amerykański napój, nie? Że w Polsce nie było takich napo- napojów typowo lodowych. No i następną rzeczą, którą będziemy robić, pójdziemy po drewno, zrobić sobie skrzynki. Niestety, takie życie. Mam w ręku ten i poza ciastkami mam jeszcze dużo cukierków, ale nie, ciast-, ciastka zaraz nie zjem. Jak będę miał wodę, to sobie pójdę. I tak, chlebu muszę zjeść. Idziemy na dół. Kopać. Kopać, kopać. Kop, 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 kopiemy tunel. Mm, taka była piosenka w tym. Minecraftowa, nie? Kiedyś były modne te takie piosenki yy, minecraftowe, typu ja lubię kopać tunel, kopać tunel, la la la. Nie? I tak se kurde napierdzie... Z Taylor Swift chyba była ta piosenka? Nie, nie Taylor Swift. Jakaś inna. Ale kurde, w pewnym momencie każdy powiedział, o, Minecraft, kopać tunel. Nie, to Taylor Swift był ten, y, Czułek i Blowek nagrywali tą piosenkę, tak. Znaczy, yy, Czułek, a Blowek był chyba w teledysku jako admin chyba. Chyba tak, chyba jakaś taka była fabuła tego teledysku. No, zabawne to było nawet. Się zabawne, no po prostu yy, Czułek miał pomysł, jeśli chodzi o... Teraz Dezy. O te piosenki minecraftowe, że brzmiały jakoś, nie? Oczywiście był Angular jeszcze, też... Nie, Angular? Tak, Angular też miał chyba jakieś piosenki. I ktoś jeszcze. I bardzo dużo tych takich minecraftowych śpiewaków. No nie? To mi się wydaje, że mieli bardzo, mieli bardzo ładne te głosy. Oczywiście mogły to być jakieś autotuny, ja się na tym nie znam, ale mi się podobało, jak śpiewali. To było bardzo ładne śpiewanie. Takie, wiecie, melodyjne, bo oczywiście to były piosenki z, na, na podstawie tych oryginalnych, numer na podstawie oryginalnych piosenek, ale no i tak wydaje mi się, że jakaś nutka talentu tam była potrzebna, nie? No i teraz sobie robię tak i tak. Dobra. I będziemy mieli jedno żelazo. Ho, ho. Przetopię je sobie. Może będzie więcej, bo wiecie, czasem żelaza są dwa. O, widzicie, będą dwa. Tak, będą dwa żelaza. Żelazka. Takie, wiecie, do prasowania, jak mama wasza pracuje. Takie żelazka. Mam trzydzieści dziewięć yy, tego. Yy, no.
trzydzieści dziewięć czego? Yy, węgla. Tak, no bo też sobie zbieram powoli ten węgiel w taki sam sposób, no nie? Że wiecie, że sobie idę tutaj takim rządkiem całym pyk, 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 pyk. No i powoli taki le leci ten odcinek. Le odcinek za odcinkiem i tak szklanka za szklanką, szklanka za szklanką. Kurde, w sumie jak się postaram dzisiaj, to ja naprawdę walnę, kurde, taki, wiecie, odcinek, yy, no... Yy, co chciałem powiedzieć? Odcinki kilku go... Ten, odcinki na tydzień. Nie będę nawet wiedział, kiedy ten tydzień poleci. He. Ciekawe. Yy, tak, tak i tak. Yy, tak, nazbierałem trochę czegoś. Granitu nazbierałem. Sobie szybko zrobimy. I pójdziemy po kilof kolejny, żeby pewnie, bo mi pewnie braknie. Tak, i czy przepalarnię będę robił jakąś taką większą? Prawdopodobnie tak. Prawdopodobnie tak. Yy... Coś popierdzieliłem, muszę zrobić kilof. <laughs> Popierdzieliłem system. <clears throat> Trudno. Po to jest się, po to są kilofy, po to jest wszystko, żeby sobie to, yy, wiecie, na ten, żeby sobie to ro-, żeby sobie <clears throat> je robić cały czas, no nie? Yy, cięcie. Koniec cięcia. Yy, no, dobra. Yy, tak, kilofy. W sumie to niech są dwa. Znowu mi się poli głos łamie, ale to dlatego widzicie, ja mówię i ja mówię dużo. Ja będę wchodził ten. Będę się wysokości tak, ale wejdę. No i tak mówił ten. Kononowicz tak mówił? A który właśnie z tych Kononowiczów to chyba zmarł, nie? Albo Kononowicz, albo ten drugi. A, bo ja dałem źle. Dobra, bo jakbym dał tak, wiecie, do tego, to by mi to wyszło. Dobra, nieważne. No trudno, teraz biorę i zrobię od nowa. Yy, nic się wielkiego nie stało. Pamiętajcie, Polacy, nic się nie stało. Kurde, mogłem sobie dać do przepalania to, no. Nie pomyślałem, patrzcie. Dobra, najpierw muszę dać ten. O, i teraz te, teraz ten. O, tak, zrobię tak.
Albo po prostu zanim dam do przepalenia... W sumie teraz mogę dać. To może na następnym odcinku będzie już poprzepalane. A przy okazji będę sobie robił, wiecie, tą... Yy, farmę właśnie, tak jak miałem w planach, żeby sobie farmę zrobić. Tak, taki był plan. Do przepalenia sobie dam... Yy, ten, dam sobie tutaj... O, węgiel. Tak. Mam pochodnie jakieś chociaż? Nie. No to sobie nazbieram, albo... Pół tego węgla może sobie wezmę. Co? Będzie chyba lepiej. No, żeby mieć na coś na pochodnie, nie? Bo oczywiście do robienia tych lamp to są potrzebne pochodnie. Yy, moment, mam jeszcze w jakiejś skrzynce jakieś coś? Czy mogę przepalać? Tak, tu mam ten, to sobie wrzucę od razu to żelazo. Niech się ładnie przepala. Miedź. I wrzucamy sobie miedź. czterdzieści miedzi mamy już. Ua, no się więcej niż czterdzieści. Bardzo dużo miedzi i mi się to podoba. Mam dziesiąty level. Też jest fajnie. Mimo że levele w Minecrafcie aż tak specjalnie nic nie dają. Ale no. O, i widzicie, zaraz będziemy kończyć odcinek. Czyli tak, w następnym odcinku pewnie zaczniemy budowę tej farmy trzciny cukrowej. A w jeszcze następnym pomału rozpoczniemy farm rozmnażanie ziemniaków. Tak. Yy, I chyba po... No i będzie to farma ziemniaków, będzie się coraz większa, coraz większa, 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 aż będę miał tyle ziemniaków, że będę, będzie naprawdę kosmos. Tak, i tego muszę dać tu i tu, i tego tu. O, i teraz powinno pasować, co nie? Tak. Yy, dobra, muszę jeszcze zejść. O, uwaga, laguje. Jeszcze zejść na chwilkę w dół, ewentualnie <clears throat> odcinek zakończę na dole, będąc. Tak, dlatego widzicie podczas nagrywania fajne są dwa monitory, albo może chociaż telewizor sobie podłączcie, nie wiem, bo yy, żeby mieć chociaż podgląd na to, co nagrywacie, no nie? Tu gdzieś sobie hałasują zombiaki, ale ja ich nie słucham, bo ja się nie boję. Jestem odważna mężczyzna. Czy się napierdzielam teraz z mniejszości seksualnej? Nie wiem. Ja czasami powiem wam, ja nie wiem, z czego ja się naśmiewam. Bo czasem yy, musisz się pilnować z tego, z czego się naśmiewasz. To jest teraz... Właśnie wyszła taka niefajna sytuacja, nie? Że żeby się z czegoś zaśmiać, to się musisz przypilnować, bo inaczej będzie, że jesteś rasista, antysemita, że jesteś mm, tym zboczeńcem, że jesteś yy, homofobem i tak dalej. Ludzie, czy kiedy się kurde żart skończył? Moment, że można żartować. No i to jest chore, psychi- chore, na mózg ktoś upadł, że tak do te- ten świat do tego czegoś doprowadził. Nie? Czy się mylę?
A wiecie, kto się nie myli? Brudasy. Yy, tak, so, albo sobie zrobię tak, że to sobie wyrównam i sobie zrobię stożek w dół i od tego będę leciał stożek w ten. No, taki jest plan. Mam plan, wykonam go sam. Ta ta ra, ta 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 ra, ta ta ra, ta ta ra. Yy, tak, teraz lecę sobie tamto. O. O, i znalazłem kolejną ziemię. A tylko, tylko dwa żelazowe? Ale wiocha. Dobra, to będą tylko dwie latarenki. No ale na razie mi tyle musi wystarczyć. O, widzicie, znalazłem miedź. I tej miedzi się naprawdę dużo znajduje. No ale dobrze. Lepiej miedź jak nie mieć. Yy, mieć jak nie mieć. Ale ja często powtarzam ten tekst. Czy to jest choroba? Mówiłem już, że czy to jest choroba. Tak, prawdopodobnie jestem chory psychicznie, naprawdę. Ludzie tak, wiecie, fizycznie to ludzie wiedzą, że jestem fizyczny, ale czy psychiczny, to już podejrzewam, że też dopiero widać, nie? No. Yy, musiałem tak zrobić nieładnie, yy, w sensie to poprowadzić, ale żeby się z tych pod tych schodów wydostać, żeby się nie wracać, sobie będę schodził coraz niżej, coraz, coraz niżej. Yy, tak, nie wiem, czy kiedy się pojawia na przykład głębokość tak, gdzie te kamienie nowe są łupkowe, nie? W jaskiniach. Jak myślicie? Kiedy one się pojawiają? Pewnie pod ziemią, głęboko, ale no tak naturalnie, no kiedy, ten, w którym momencie pojawia się to coś. I w sumie ja nie mogę kopać tutaj, tylko muszę wykopać to tutaj, żeby to zmniejszać. Tak, dobrze myślę. Jak chcę to zwiększyć, a to zmniejszyć, to muszę to robić tak. No. Ja to czasem głupi jestem. Na waszym punkcie, widzowie, ha, ha, ha. Ale słaby podryw Totoła. Mm. Dobra, i tym słabym podrywem pewnie będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Tak, pewnie sobie wyj... sobie teraz wyjdę. Dołożę sobie... Nie, nie dołożę schodów. I idę w górę. Żeby pójść spać, żeby zakończyć z wami pięknym porankiem minecraftowym. Minecraft to jest gra, w sumie w której bym się chciał pojawić. Jakbym miał wszystkie umiejętności takie, wiecie, jak Steve ma, że mogę robić wszystko, to jakby na się właśnie prosi. Tak, i... I, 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 i... Co mam? Granit? Mam granit, o, widzicie? Jest granit, super.
Znowu idę nie to i po, do, dołożę tego tych czterech granitów. Czy tam pięciu, czy sześciu, czy ile mi tam brakuje. Akurat czterech, no dobrze. Dołożę sobie te, tych czterech granit, te cztery bloki granitu. O, i zakończę z wami ten, ten odcinek. I żegnajcie, moi widzowie, ja byłem Totoła, a to był kolejny odcinek Minecrafta z Totołą. Subskrybujcie, komentujcie, pamiętajcie, że w życiu chodzi o to, żeby nie wpaść w błoto. Tak. Wchodźcie na mój profil na TikToku, Lexi profil na TikToku, Discordy też nasze, wchodźcie. No, na razie, trzymajcie się, hej, cześć, pa, pa.